Czy państwo powinno wspierać rolnictwo ekologiczne? Czy powinno rolnictwo ekologiczne być subwencjonowane? Czy powinno być w kwestii zamówień publicznych, czy też nie?
Rozumiem, że minuta.
Minuta, start, zaczęło się.
Tak jest. Więc przede wszystkim chcielibyśmy, żeby całe rolnictwo było ekologiczne, czyli dlatego mamy pewne ogólne normy w produkcji rolnej, żeby ludzie nie truli się tym, co mogą nabyć. W Polsce mamy rolnictwo mniej poddane odpowiednim procesom nawożenia chemicznego niż w wielu innych państwach Europy Zachodniej. Generalnie polska produkcja rolna jest bardziej ekologiczna niż w wielu innych państwach. I to, co jest w tej chwili problemem, to że na mocy decyzji unijnych zalewani jesteśmy produktami, na przykład z Ukrainy, produkowanymi bez żadnych standardów unijnych i wchodzącymi na rynek bez kontroli. To jest problem, to popierały wszystkie inne partie niż Konfederacja, to należy zatrzymać. Jeżeli zaś chodzi o tak zwaną produkcję ekologiczną w sensie wąskim, to znaczy produkowaną zgodnie z wyśrubowanymi standardami, to problem w tej chwili jest taki, że ona jest po prostu nieopłacalna. To znaczy rolnicy, którzy rozpoczęli tą produkcję, często z niej wychodzą, ponieważ po prostu wzrost kosztów tej produkcji nie jest rekompensowany przez wzrost ceny. Poza tym to jest niespełna 3% produkcji rolnej w Polsce zaledwie.
Już, już.
Zdaniem WWF certyfikowana żywność ekologiczna jest odpowiedzią na zapotrzebowanie konsumentów na zdrową żywność produkowaną w sposób przyjazny dla środowiska, bez syntetycznych środków produkcji. Państwo może wspierać rolnictwo ekologiczne, aby jego produkcja była bardziej opłacalna, na przykład poprzez subwencje, dopłaty, niskie bądź zerowe podatki, ale także poprzez kierowanie stałych rynku zbytu. Na przykład żywność ekologiczna może być włączana do zamówień publicznych jako obowiązkowa część zamówienia publicznego, na przykład w publicznych stołówkach.
Pani Urszula Zielińska, Koalicja Obywatelska, Zieloni. Proszę pani, wy postulujecie, żeby docelowo było tak, że żywimy się tylko w Polsce żywnością ekologiczną, że żywność ekologiczna powinna być wręcz obowiązkowa. Czy takie rozwiązanie jest dobre? Jakie ono może mieć konsekwencje dla gospodarki, dla środowiska, dla nas obywateli, również dla naszych kieszeni?
Żywność ekologiczna to dłuższe życie, dłuższe zdrowie, to po prostu zdrowsi ludzie w kraju. I tak postulujemy żeby jak największy udział w produkcji naszej żywności miała żywność ekologiczna. Dla przykładu pokażę, że dziś to jest zaledwie 2,5% powierzchni rolnej jest objęta, czy produkuje się z niej żywność ekologiczną. Dla porównania w Austrii to jest ponad 21% i większość tej żywności jest konsumowana w Austrii na miejscu. Czyli to jest zdrowy, krótki łańcuch żywności, żywienia lokalnymi produktami, które tutaj produkujemy u lokalnych rolników I dzięki temu jesteśmy wszyscy zdrowsi, bogatsi, żyjemy dłużej. Tak, państwo jak najbardziej powinno wspierać tego rodzaju produkcję żywności i to wtedy zabezpieczyłoby nasz rynek żywnościowo, ale też skróciło problemy z importem żywności, może gorszej jakości, niekontrolowanym i zabezpieczyłoby nas żywnościowo. I to jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach.
Produkowana lokalnie, certyfikowana żywność ekologiczna to, tak jak powiedziała pani posłanka Urszula Zielińska, zdrowe, krótkie łańcuchy produkcji właśnie żywności, dostawy tej żywności i to także wspiera nasze zdrowie. Warto też wspomnieć, że w ramach unijnej strategii od pola do stołu do 2030 roku minimum 25% gruntów rolnych w Unii Europejskiej powinno być przeznaczone pod produkcję właśnie ekologiczną, pod rolnictwo ekologiczne.